Wolelibyśmy, aby na tym odcinku, czyli od skrzyżowania z drogą sto osiemdziesiąt dziewięć na południe, został wybrany wariant trzeci, czyli wariant fioletowy.
trzynaście wniosków dotyczących obwodnicy Więcborka trafiło do inwestora. Lucyna Grabiec, witam w telewizji regionalnej Krajna T V. Nasz program rozpoczynamy od zakończonych internetowych konsultacji społecznych dotyczących obwodnicy. A oprócz tego w programie powiemy jeszcze o Funduszu Dróg Samorządowych, o kończącym się powoli sezonie turystycznym,
Na pewno ten cel kiedyś sobie też postawimy i będziemy dążyli, żeby go zrealizować.
o trasie koncertowej chóru Lutnia i o wieczorze kabaretowym z Cezarym Pazurą i Ireneuszem Krosnym. A nasz program rozpoczynamy od konsultacji społecznych dotyczących budowy obwodnicy Więcborka, które trwały przez cały lipiec w internecie. W sumie odnotowano trzynaście wniosków, które trafiły już do inwestora. Dosłownie w najbliższych dniach mamy poznać wariant przebiegu obwodnicy, dla którego planiści rozpoczną przygotowanie studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowego.
Jesteśmy po spotkaniu z inwestorem, czyli Zarządem Dróg Wojewódzkich, jak również z projektantami. W czwartek odbyło się takie spotkanie w siedzibie Zarządu Dróg Wojewódzkich w Bydgoszczy.
W którym uczestniczyła również pani poseł Iwona Kozłowska. Na tym spotkaniu omówiliśmy, projektanci odpowiedzieli, ustosunkowali się do wniosków złożonych przez naszych mieszkańców w ramach drugich konsultacji, jak również omówiliśmy dalszą ścieżkę procedowania. Zostało ustalone, że do końca września projektanci przygotują kartę informacyjną przedsięwzięcia dla oczywiście trzech wariantów, z tym, że zostanie również zaproponowany wariant preferowany przez inwestora. Na dzień dzisiejszy wiemy, że rozpoczynając przebieg planowanej obwodnicy od skrzyżowania z drogą dwieście czterdzieści jeden na północ, czyli rozpoczynając od skrzyżowania w kierunku Sępólna, aż do skrzyżowania z drogą wojewódzką sto osiemdziesiąt dziewięć, poruszając się na południe. Wariant, który na dzień dzisiejszy jest preferowany i raczej nie budzi większych kontrowersji, to jest wariant numer jeden, czyli przebieg niebieski. Natomiast na południe od skrzyżowania z drogą sto osiemdziesiąt dziewięć do skrzyżowania, do ronda, gdzie mamy skrzyżowanie dróg dwieście czterdzieści jeden i dwieście czterdzieści dwa, na przestrzeni tego miesiąca zostaną przeprowadzone analizy, analizy dotyczące przede wszystkim mm, gruntów, które mieszczą się w terenach proponowanego przebiegu obwodnicy i zostanie wybrany wariant. Rozważane są tutaj dwa warianty, czyli wariant pierwszy lub wariant trzeci. Decyzję tutaj podejmie już Zarząd Dróg Wojewódzkich. Najprawdopodobniej dla nas, jako mieszkańców gminy, wolelibyśmy, aby na tym odcinku, czyli od skrzyżowania z drogą sto osiemdziesiąt dziewięć na południe, został wybrany wariant trzeci, czyli wariant fioletowy, który idzie po prostu dalej od najbliższych istniejących zabudowań.
Dobrze, a panie burmistrzu, czy, mm, czy znamy ym, plany, y, czy znamy mapę drogową, czy znamy terminy, y, czy wiemy, kiedy, mówiąc wprost, pierwsza łopata może zostać wbita, czy to jest jeszcze na to zdecydowanie za wcześnie?
Myślę, że, że jesteśmy jeszcze za wcześnie, żeby w tej chwili to tutaj tak precyzyjnie określać, natomiast musimy mieć świadomość tego, że sama pandemia też nam tutaj troszeczkę przesunęła te terminy. Te drugie konsultacje miały się odbyć już dużo wcześniej i bylibyśmy zdecydowanie dalej. Natomiast ważne jest to, żeby projektanci dotrzymali w tej chwili tych terminów, które zostały ustalone. Jeżeli zostaną Złożone, zostanie złożony K I P, czyli Karta Informacji Przedsięwzięcia. To będzie wydawana dalsza decyzja środowiskowa, która jest no, bezwzględnie potrzebna do tego, aby zakończyć tą procedurę przygotowania całego S T E Ś u. Myślę, że koło półtorej roku trzeba liczyć na przygotowanie i wydanie decyzji środowiskowej i mam nadzieję, że, że ten termin jest realny. Będziemy na bieżąco to monitorować i pilnować, żeby rzeczywiście w tym terminie ten S T E Ś został wydany razem z decyzją środowiskową.
Pełną parą idą prace związane z przebudową ulicy Runowskiej w Wituni. Przypomnijmy, jest to inwestycja dofinansowana z Funduszu Dróg Samorządowych. Władze Więcborka złożyły już także wniosek do przyszłorocznego rozdania.
Tak jak co roku chcemy skorzystać z tej możliwości i złożyliśmy już dwa wnioski, także na przyszły rok te nasze plany inwestycyjne dotyczące Funduszu Dróg Samorządowych są bardzo ambitne. Są to dwa zadania, jedno na terenie miasta Więcbork, drugie na terenie sołectwa Puszcza i sołectwa Runowo.
Dobrze, to y, czego należy się spodziewać w takim bądź razie w przyszłym roku?
Złoży- Pierwszy wniosek dotyczący Więcborka to jest przebudowa drogi gminnej wraz z budową sieci kanalizacji deszczowej na ulicy Szlaku Bursztynowego oraz części ulicy Pomorskiej. Są to dwie ulice, które są drogami zbiorczymi na osiedlu piastowskim, dlatego też wybudowana zostanie kanalizacja deszczowa, a branża drogowa obejmuje budowę ciągu jezdnego o szerokości od pięciu do pięciu i pół metra, wybudowanie ciągu pieszego od półtorej do dwóch metrów, jak również ciągu pieszo-rowerowego o szerokości trzech metrów. Wszystko zgodnie z, z nowymi obowiązującymi przepisami.
I druga droga na terenach wiejskich?
Druga droga na terenach wiejskich to jest to droga również gminna relacji Puszcza Runowo-Krajeńskie. Jest to odcinek ponad prawie kilometra siedmiuset metrów. Tu będziemy mieli nową, pobudowaną nawierzchnię bitumiczną o szerokości pięciu metrów, plus utwardzone pobocza o szerokości z każdej strony po siedemdziesiąt pięć centymetrów, także na pewno usprawni to komunikację pomiędzy na terenie naszej gminy.
Dobrze, panie burmistrzu, te dwie inwestycje, wspomniał pan na początku swojej wypowiedzi, że bardzo ambitny plan. No to jak ambitny?
Ambitny, jeżeli spojrzymy na kosztorysy, które zostały przygotowane dotyczące budowy tych dwóch dróg. Pierwszy opiewa na kwotę trzech milionów siedmiuset tysięcy złotych i tutaj mówimy o szlaku bursztynowym wraz z ulicą Pomorską. A drugi odcinek drogi to wartość dwa i pół miliona złotych, czyli jak szybko można policzyć wartość tych, tylko tych dwóch inwestycji to sześć milionów dwieście tysięcy złotych. No nie przypominam sobie, że, żeby w ostatnich latach takiego, takiej kwoty przeznaczyć na inwestycje drogowe, a przypomnijmy jeszcze raz, że, że to są tylko dwie inwestycje.
Panie burmistrzu, jesteśmy w Wituni, jesteśmy na ulicy Runowskiej i nieprzypadkowo tu jesteśmy, bo ta ulica, której remont trwa za naszymi plecami, też jest dofinansowana z Funduszu Dróg Samorządowych. No i właśnie, remont za naszymi plecami trwa i widać z tego, że idzie pełną parą.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z wykonawcy, który kiedy rzeczywiście wszedł na teren budowy, kiedy został przekazany plac budowy, kiedy pierwszy sprzęt i pierwsi pracownicy się pojawili, prace trwają nieprzerwanie, bardzo sprawnie. Przypomnę, że do końca listopada wykonawca ma czas. Jesteśmy praktycznie na, pod koniec sierpnia. Prac, zaangażowanie tych prac, jak widać, za moimi plecami jest bardzo duże, także termin również jest niezagrożony. Jestem przekonany, że zakończenie tej inwestycji zakończy się znacznie wcześniej.
Mimo że lipiec nie rozpieszczał pogodą wczasowiczów i turystów, sierpień pod tym względem można śmiało uznać za bardzo udany. Widać to było popołudniami i w weekendy na plaży miejskiej w Więcborku, gdzie mieszkańcy i turyści licznie korzystali z upalnego lata. Co najważniejsze, w trakcie plażowania było także bardzo bezpiecznie.
Nasza plaża jak zwykle spełnia swoją rolę. Turystów i mieszkańców jest całe mnóstwo, co zresztą widać na załączonym obrazku. Cieszymy się, że po raz kolejny to, co robimy na naszej plaży, te nasze wszystkie starania przynoszą rezultat i ludzie przyjeżdżają do nas, do Więcborka, spędzać weekendy, takie właśnie upalne. A co najważniejsze, wracają. To znaczy, że są zadowoleni z oferty, jaką im tutaj zaproponowaliśmy.
Panie burmistrzu, mimo koronawirusa, mimo tego, że jeszcze kilka miesięcy temu nie było wiadomo, jak to będzie wyglądało, myślę, myśli pan, że ten sezon turystyczny w Więcborku można zaliczyć do udanych?
Już na dzień dzisiejszy widzę, że jest naprawdę, jest fajnie. Widać, że ludzie bardziej chyba poszli w kierunku jezior i takich miejsc rekreacyjnych o mniejszym obłożeniu może ilościowym.
I to się zaczęło sprawdzać. Widzę, że i ośrodki wczasowe są wypełnione, jest masę turystów, masę obozów sportowych, również nasz sprzęt pływający jest wypożyczany niemal na pniu, także jest duże zainteresowanie i ja już dzisiaj mogę stwierdzić, że ten sezon do, e, uważam za jeden z najlepszych.
A panie burmistrzu, bo to też nie jest że, tak, że tutaj na tej plaży mamy tylko mieszkańców Więcborka. E, sądząc po chociażby rejestracjach samochodowych, macie też dużo gości z zewnątrz.
Tak, bo byśmy pewnie nie wypełnili samymi mieszkańcami Więcborka. Z tego, co widzimy, to jest dużo mieszkańców z powiatu nakielskiego, również Sępólno również nas odwiedza, także jest tutaj cała masa ludzi. Dużo też zasiła, zasila oczywiście z ośrodków wczasowych i to jest z całej Polski, Warszawa, Śląsk, naprawdę z różnych regionów Polski. Również przed chwilą byłem na kajakarni, gdzie e, mieszkańcy czy e, narodowości uzbekistańskiej tutaj przyjechali i, i wypożyczają nasz sprzęt.
Panie burmistrzu, odpukać wmalowane albo niemalowane e, było bezpiecznie?
Tak, odpukać jest bezpiecznie. Nasi ratownicy co, co prawda narzekają na dużo pracy, bo jest duże obłożenie na plaży, ale na razie nic nie wydarzyło się takiego, co byśmy musieli alarmować. I co najważniejsze, woda jest cały czas zdatna do kąpieli.
Przed miesiącem szeroko informowaliśmy o projekcie Więcborskiej Biblioteki pod nazwą Ożywianie lokalnej kultury. W jego ramach chór Lutnia z Więcborka odbył trasę koncertową, podczas której śpiewał między innymi w Kalwarii Zebrzydowskiej, Łagiewnikach i na Jasnej Górze. Ostatnio zaśpiewał także w Więcborskim Kościele. A chórzystów będzie można posłuchać jeszcze między innymi w Karolewie.
Bardzo dużo się dzieje, staramy się sami sobie zadawać taki trud, motywować się. Właśnie to są najlepsze sposoby, żeby sobie wyznaczać te cele przyszłościowo i realizować je po kolei.
Tak ładnie się złożyło w stulecie chóru.
Tak, bardzo ładnie się złożyło. Emocje towarzyszyły ogromne. No na szczęście wszystko się bardzo dobrze udało. Z pewnością niezapomniany weekend dla nas i wspaniałe zwieńczenie tych stu lat. To naprawdę był najdalszy chyba wyjazd i najdłuższy, który udało się zrealizować.
Jak mówię, miejsca znamienne dla Polski, to co dalej? Bo, bo nie wiem, czy już chyba tutaj osiągnęliście wszystko. Watykan?
Chcielibyśmy, bardzo byśmy chcieli, ale no wiadomo, jaka teraz sytuacja. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. No planujemy, na pewno, na pewno ten cel kiedyś sobie też postawimy i będziemy dążyli, żeby go zrealizować.
Kiedyś pan mówi, a w takim bądź razie najbliższe cele, najbliższe miesiące, co przed chórem?
Ciężko powiedzieć, naprawdę ciężko w obecnej sytuacji.
cokolwiek powiedzieć. Nie? Mamy teraz dwa występy. Pierwszy będzie dwudziestego dziewiątego sierpnia w Sypniewie, w parafii sąsiedniej, i następne obchody w Karolewie szóstego września. I to są te dwa takie występy, może mogę tak powiedzieć, które, które są najbliższe nam, nie?
Tak cały czas pan mówi, że nie wie, ciężko powiedzieć coś na temat przyszłości. Ten wirus też w was uderzył?
No właśnie, dokładnie, o tym właśnie mówię. Do, do tego, do tego zmierzam. No uderzył, oczywiście, że uderzył. Staraliśmy się prowadzić próby online przez internet, no ale to nigdy nie jest to, co, co spotkanie na żywo trzydziestu osób, które chcą śpiewać.
Już tylko chwilę, o sobie tylko tyle.
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję Państwu za te oszalałe, spontaniczne, niczym jeszcze niezasłużone owacje.
Bardzo się cieszę, ponieważ rozpoczynamy nowy sezon pokoronawirusowy i mamy nadzieję, że potrwa dłużej niż dwa tygodnie.
Ale naprawdę jestem tu, bo mam pracę. Zobaczcie, jak mi się wszystkie te puzzle poskładały, jak, jak siedziałem w garderobie sobie myślałem, czy stałem w przedsionku i, w... i się od razu maska dezynfekuje. A jak jest niezło, niedobra wódka, to w obie strony. Coś głupoty gadam. Gorąco od tego światła. Wraca jedenastolatka, córeczka moja, od dziadka. Ja patrzę, ona tak pije kompocik. Mówię, co ty robisz, Amelko? No jak to co, tatusiu, dziadziuś mnie nauczył. Ja mówię, brawo dziecko, ale czemu tak trzymasz rączkę? Żeby se pały nie zalać. I, i na... No was to śmieszy, tak? Nagle z kurnika wychodzi kogut. Patrzę, cały ja. Klata do przodu, bracia, chuda nóżka. Za kurkami się ogląda. Ty nagle bez pytania chycnął se na jedną z tych kurek i zaczyna z nią rozmawiać po koguciemu. Ale w tym samym czasie wyszła gospodyni z chałupy, rzuciła ziarno. I on zeskoczył z tej kury i ziarno dziobie. A baca do mnie mówi, eee, patrz pan, panie Pazura, nie daj Boże takiego głodu. Dlatego kolejna część moich życzeń dla państwa noworocznych brzmi: bądźcie zawsze syci. Dobranoc.